Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Animal Shelter 2. Także wczytujemy sobie grę Schronisko Kochające Łapy i lecimy zobaczyć, <laughs> co się dzisiaj będzie działo. Aż się boję. Aż się boję, bo w tej grze, słuchajcie, w tej serii rozgardiaż jest po prostu razy milion, milion, milionów. Ale fajna jest, naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się gra, także zobaczymy. Kup aligatora, aby pobawić się w berka z psem. Tak, już to robiliśmy. <laughs> Już to robiliśmy nie raz, nie dwa. I tutaj to ładowanie troszeczkę trwa, ale ogólnie zaraz powinniśmy wskoczyć do schroniska i muszę sobie oczywiście standardowo... Penny jest gotowy na kolejną dawkę lekarstwa. Dobra, idziemy, Penny, bo tak, my tu mamy chorego kotełka. Chodź, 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 Penny, poczekaj. A czemu ty tu wylazłeś z tej klatki? Ejże! Tylko czy ja mam w ekwipunku to lekarstwo? Nie. Jeju, jeju, dobra, czekajcie, bo się zaczynam stresować. Zaczynam się stresować, że nie zdążę mu dać tego lekarstwa. A jakie to było lekarstwo? Poczekajcie, zwierzęta w schronisku, Penny. I co on tu musi przyjmować? Środki przeciwbólowe, dobrze. Dobrze, że wszystko, słuchajcie, możemy sprawdzić. Środki przeciwbólowe. Że sobie to możemy sprawdzić. Masz, kotełeczku nasz, musisz stać z przodu. No jestem, podaj lekarstwo. No, także Penny dostał, kochani, lekarstewko. To sobie odłożymy tutaj, pomiziamy go jeszcze, damy mu jedzonko, damy mu pićko. Ja Was zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Tak, miał, prosimy o łapeczki <laughs> i subskrypcję. Pamiętajcie, że możecie podbijać filmy, zachęcam Was też do zostawiania komentarzy. Dziękuję Wam za to z góry bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję również wspierającym, moim kochanym, cudownym wspierającym, którzy się właśnie tutaj teraz wyświetlają. Wielkie serducha, buziaki, uściski, pozdrowienia dla Was. Boże, jaki to jest żarłok! Jaki to jest żarłok! Pamiętajcie, że jako wspierający macie odcinki plus, minus tydzień, 2 godziny <laughs> chciałam powiedzieć. Tydzień wcześniej. Tu ty chcesz głoskonko, chcesz tak? Dobrze, proszę, proszę. Plus, minus tydzień wcześniej. Plus, plus, plus. Rozdaję też co jakiś czas dla wspierających na Discordzie, na społeczności, na YouTubie dla wspierających klucze do gier, tak samo dla osób, które mają wykupioną subskrypcję na Kicku, więc jeżeli jesteś subskrybentem albo wspierającym i jest, jak on mruczy, jesteś na Discordzie i nie jesteś na kanale dla wspierających albo subskrybentów, to daj mi koniecznie znać, dodam Ci rolę. Dobra, bo ja widzę, że on tutaj nie ma, słuchajcie, żwirku. Nasz kotełek. Jak on ma, słuchajcie, korzystać z tej kuwety, jak on nie ma żwirku? No właśnie. Nie możesz tu wchodzić, bo jesteś chory. Jesteś chory kotełek. Proszę, no. Jak on miał tu załatwiać swoje potrzeby?
Okej, tutaj. Ja go tak nie chcę, wiecie co, zamykać ogólnie w tej klatce. Ale nie chcę, żeby mi gdzieś wlazł, jak jest chory. Dobra, wyczeszemy, bo widzę, że tutaj tego mu brakuje. Czy dzisiaj mamy już kogoś umówionego na spotkanie w sprawie adopcji? Oj, oj, oj. Jaki słodziak się ucieszył. Dobra. Jeść. Boże, jeszcze chcesz jeść, chłopie kochany. Dobra. Więc tak, jeszcze się z nim może pobawię. Chodź, taki chorułka jesteś, taki koteczek chorułka. Chodź tu, chodź. No, chodź tutaj, chodź, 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 chodź. No, idziesz? On chce chyba głaskanko jeszcze. Oj, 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 jaki tuliś ty jesteś, no jaki słodziak. Chodź na rączki. Ojejku, zamknęłam nas. <laughs> Dobra, postaw go. I musimy iść zobaczyć jeszcze do innych zwierzaczków, czy tutaj wszystko jest w porządku. Tutaj mają karmę, ale ja im może jeszcze nasypię. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze dosypiemy, żeby sobie mogły stąd tutaj jeść, jak się bawią. Okej. I chyba już tutaj nic za bardzo nie mam tej karmy. Tutaj leży butelka z wodą, też tak nieładnie tutaj rzucona została, porzucona. Dobra, kochane moje zwierzaczki, kochane moje zwierzaczki, co tu u Was słychać? Fasolka, chodź do mnie, trzeba by Cię było wyczesać. Gdzie jest A ty, no ty słodziaku! <laughs> Ty słodziaku! Tu jesteś fasolką, dobrze, ty jesteś fasolką, więc chodź. Ciocia cię wyczesze, proszę bardzo, proszę serdecznie. Co tobie jeszcze jest potrzebne do szczęścia? Nic. W sensie tutaj z tego przynajmniej. Ty chcesz zdjęcie i też jesteś do wyczesania, ty jesteś do głaskania. Dobra, zaraz sprawdzimy, jakie oni mają pragnienia, jakie one mają pragnienia. Karta medyczna? Co tutaj jest? No jesteś zdrowy, dobra. Chwila, moment. Wydaj do adopcji. O, fasolkę możemy wydać do adopcji. Masz zdjęcie, fasolka? No chyba masz. <laughs> O, jaki słodziak. Dodaj zdjęcie, ilość dni, zasięgi robimy na 100. Boże, jak mruczą, stwórz ogłoszenie. Dobra, ale tutaj jest Natalia. Natalia by chciała. Chciane warunki. Osoba ma dzieci, osoba nie ma dzieci. No to nie, Natalia, sorki, Gregorki. Tu jeszcze, jeżeli chodzi o kotełki, Atena. No to tu ma wszystko zaliczone. Widzę, że po prostu musimy się nią troszkę pozajmować. Gdzie ona jest? Tu jest Atena i ona chciała zdjęcie tak w ogóle, więc to nam też... <gasps> Zobaczcie, jak pozuje! Ja cię sunę, jaki słodziak! Zapisz. Okej, to nam też pomoże w tym, żeby ona już była chętna do adopcji. Gdzie jesteś? Fasolka i Atena. Chodź tutaj, słodziaku. A mogę się z tobą pobawić? Gdzie tam włazisz? Zadanie specjalne się pojawiło.
Ona tam włazi, słuchajcie, po przysmaki. Dobra, idziemy do piesełków. I w ogóle to mamy tylko te dwa kotki, prawda? Tak. A masz tutaj jedzonko? Masz jedzonko, okej. A co tobie jest? Smutałkę? Czemu jesteś smutałkę? Nie bądź smutałkę. Zobacz, masz misiaczka. Proszę. Proszę, Atenko, misiaczka. <laughs> Boziu, słodziaki takie, że hej. 29 stopni w ogóle mamy. Czekajcie, czy... Boże, wiatraki są włączone? Dobra, jest włączony wiatraczek, super. I teraz idziemy zobaczyć do piesełków, co tutaj się dzieje się. Dobra. Ojojojojoj, tu jak zwykle rozgardiasz, tu jest jak zwykle rozgardiasz. Dobra, spójrzmy w ten jazz, ale jazz hardkorowo. Ojeju, czy ja cię już, Jess, mogę dać do adopcji? Nie, ale zaraz będę mogła. Poczekaj, a co jest z twoim zdrowiem? Zatrucie lekami masz? Okej, o cię kręcę, no to chodź tutaj, bo ty jesteś chory. No to do izolatki, mój drogi kolego, musisz tutaj przyjść, odłożę cię. Czekajcie, czy ja mam tutaj jakieś miski jeszcze? Tu jest miska, na to dla kociąt. Ohoho, sklep. I tu mamy miska, mała miska na wodę. Miska na wodę dla szczeniaka to nie. Niebiesko-zielona miska na wodę, dobrze. Miska na wodę, miska dla karmy dla szczeniąt. Ale na szczeniąt to ja też chyba mogę dawać dorosłym psom, mi się wydaje. Dobra, zamówmy to. Zamówmy. Kurczę, widzicie? I zaraz w ogóle trzeba będzie dać lekarstwo dla Penny. My tutaj w ogóle mamy... Aha, tu są smycze. To czekajcie, weź wszystko, ja sobie te smycze. Tutaj cały czas jest co robić. Słuchajcie, to jest ta gra z tych, które naprawdę mogłyby zajmować... A tu mamy te miski, dobra. Mogłyby nam zająć naprawdę dużo, dużo czasu i też można by było grać na live'ach, bo live'y są jednak dłuższe. Ale jest to seria, gramy sobie odcinkowo, więc tak na razie zostanie i tak będzie, aż do końca tak naprawdę. Dobra, idziemy tam dać dla naszego chorego piesełka. Kolejne zadanie specjalne się pojawiło. Tutaj miseczki, damy mu od razu wodę. I tutaj widziałam nawet, że na półce mamy karmę. Podstawowa karma dla psów, tak. I pójdziemy go przebadać, ale on chyba musi zrobić kupę też do badania. Okej, i pójdziemy po lekarstwo dać dla Penny. Ja tutaj zostawiłam to lekarstwo.
Dobra, chodź. Chodź, chodź, chodź. Penny? O Jezu. Musisz stać z przodu, no ale jak? <laughs> Jak on się tu schował? Ona, on, nie wiem. Penny! Ej, baba spaduwa, podaj lekarstwo, dobra. Okej. I chyba to samo lekarstwo tak w ogóle damy naszemu pieskowi, ale nie będę, wiecie, na razie mu dawać, zanim nie mamy, bo nie mamy tych badań. Poczekajcie. Tab. Zwierzęta w schronisku, fasolkę, zaraz sobie zobaczymy tych adoptujących, Jazz. I on sugerowane badania, nie zdiagnozowano, więc tak, musimy mu zrobić badania, ale zobaczymy najpierw tutaj naszą fasolkę. Adoptują, a tylko ona się na razie zgłosiła, anuluj ogłoszenie. O cię kręcę. To niedobrze, która jest w ogóle 16 już jest, także też będziemy musieli koło 18 kończyć, bo potem nie ma moich pracowników i oni mi tutaj nie pomogą za bardzo. Dobra, chodź tutaj, wskakuj. Pogłaskam cię, nie bój się nic, wszystko będzie dobrze. Jakie ja mam tutaj zrobić zadania? Analiza krwi. Dobrze, tutaj mamy sonda do A, to jest ślina. Tu mamy strzykawkę. Dobra, tylko że to już ja na kimś to używałam. <laughs> Ale no dobra, widocznie tak to tutaj działa. Poczekajcie. I to się robi tu chyba. Tak, analizuję. Mamy tak, zmierzenie temperaturki. To od tyłu. No i będziemy musieli też czekać, aż zrobi kupkę. Dobra, nie trzeba tego umyć. <laughs> Analiza stolca i analiza śliny, więc możemy sobie jeszcze pobrać ślinę tutaj od Jazz. A na kupę będziemy musieli poczekać. I tutaj mogę dodać? Chyba trzeba też poczekać z tą śliną. Dobra, tutaj jest. No to dobra, ja ciebie już zaniosę i idź robić kupkę. Idź zrobić tutaj kupę. Proszę bardzo, masz jedzonko, także... Już wypiłeś wszystko, czy to tak nie widać tej wody? Nie widać po prostu. Okej, i lecę tutaj. Nie uciekaj, ja mu zostawiam otwartą tą klatkę, bo nie chcę, żeby siedział taki, wiecie, zamknięty. Dobra, i czy teraz tą próbkę mogę tutaj wsadzić? Tak. No i mamy analizę, tam czekamy na kupsko i teraz myślę, że możemy zobaczyć resztę zwierząt. <laughs> Fasolka, fistaszek, co tobie jest? Ciebie trzeba by było umyć i w berkach chcesz się bawić. Ojeju, a Penny? Penny też jest do mycia, do jedzenia. Ale Penny to kot, nie? Czekajcie, bo już zgupiałam. Tak, Penny to koteł. No to czekajcie. Penny to... O, analiza ukończona. Dobra, ale tam jeszcze musi być kupka. Penny... <clears throat> Przepraszam, Penny to koteł. <clears throat> A, to jesteś ty, dobra.
To jesteś ty, kochana. Okej. Czyli ciebie tak czy siak nie damy do adopcji, ale musimy ci dać jedzonko, bo jesteś żarłokiem. Nie wchodź tu czasem. Chodź, dostaniesz niedługo też tabletki. Czy wodę też już wypiłaś? Tak, <laughs> oczywiście, że tak. I dobra, słuchajcie, idziemy teraz zobaczyć do... Tylko tu już jest 19, więc wiecie co, pójdziemy zamknąć nasz dzień. W sensie idziemy do domu. A tu co mamy? A tu jeszcze mamy dużo, dużo, dużo wody. Dobra, zamknijmy dzień. A zakończmy dzień, a nie zamknijmy. Na minusie jesteśmy. Dobra, nieważne. Nów księżyca, coś tam. Czy otworzyłam ileś razy chyba schronisko albo zamknęłam, nie wiem już teraz. Fasolka, adoptujący. No Natalia tylko, kurczę, czemu? Wróć. Anuluj ogłoszenie. No dokładność, zasięg, o co chodzi? Czemu ty jesteś głodna tak w ogóle? Zwierzę jest obecnie reklamowane. Ogłoszenie wygasa o 11:11. No dobra, no to zobaczymy i muszę... O Jezus, spóźniłam się z lekami, o nie, no ale ja... No nie spóźnienie, no przecież... No chwila, moment, nie było mnie. <laughs> W sensie, no wiecie, zamykałam dzień. Dobra, i co mi tu jeszcze? Co mi tu jeszcze? Twój zwierzak jest gotowy do adopcji. Który? Okej. Kto jest gotowy do adopcji? Antena. Atena. <laughs> Wydaj do adopcji. Dobra, czy ty masz jakąś fotkę? Masz, słodziaku, fotkę. Zrobimy zasięg 100, zrobimy dokładność 100 i zrobimy 2 dni. Stwórz ogłoszenia. O, dobra. Także tak. Jess pije wodę. Tu by trzeba było go wykąpać, no ale on też jest chory. A co tutaj wyszło? A nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jess. Przeziębienie, choroba zakaźna. Środki przeciwbólowe musimy dać. A te mieliśmy też, czy to są przeciwbólowe? Tak. A, czyli nie musieliśmy w sumie tej kubki brać do analizy. No to damy mu pewnie, że tak. Proszę serdecznie. Proszę. No muszę stać z przodu. Chciałabym. Podaj lekarstwo. O. Dobra, to tutaj sobie zostawimy i widzę, że tutaj nie ma też karmy. No jestem ciekawa, czy my w ogóle dzisiaj wyjdziemy z tego schroniska gdzieś. Kto tam jest głodny? Poziom funduszy, aha. No to co mam <laughs> zrobić? U nas zawsze poziom funduszy jest niski. Cóż mam począć? Masz ciasteczko jeszcze. No, ej, nie chcesz? Masz. Halo, Jess, chcesz ciacho?
No masz. No to nie. Już zeżarł wszystko. No co to są, słuchajcie, za głodomory te nasze zwierzaki w tym schronisku. Naprawdę. Okej. Okej, okej. I wodę też już pewnie wypiłeś, co? Ale jesteś chory, więc jedz i pij. To jest oznaka, że zdrowiejesz. Czy mogę tu nalać? Możesz tak tyczkę się... Nie może się przesunąć. No to nie, nic na siłę, moi drodzy. Chodź. A masz tam jeszcze wodę, super. Proszę bardzo. Pogłaskamy, pogłaskamy piesełka. No i <laughs> masakra. Dominik, Fasolka, jest już ktoś, kto by cię chciał. No ta Natalia cały czas, ale ona mnie tutaj nie pasuje. Penny, co tobie jest? To zwierzę chciałby pochodzić przez pewien czas na smyczy. Dobrze. A ty? O, jest ktoś tutaj. Chciane warunki. Osoba posiada psa i osoba mieszka w domu jednorodzinnym. Mieszka w mieszkaniu. A Patrycja? Nie wiadomo, gdzie mieszka. Nie ma dzieci. Tu mamy na zielono, na czerwono. Niechciane cechy. Słaby węch. Ale nasz pies tej cechy nie ma. Ma słaby słuch. Okej, ale nie węch. Nie lubi być mokry, dobra, i strachliwy. Nie jest strachliwy. No, nie jest strachliwa Atena, więc zaplanuj wizytę w najbliższej chwili. I super, i zarobimy sobie pieniążki, a nasz zwierzaczek zdobędzie nowy, cudowny dom. Ciebie tutaj pomiziamy. Dobrze. Dobrze, dobrze. I to była Atena. Penny, ty jesteś tutaj i Atena, słodziaku, tu jesteś. Chodź. Ja cię wezmę, bo idzie twoja pani. Sobie będziesz mieszkać teraz gdzie indziej. Dzień 30. Gdzie jest ta baba? <laughs> Gdzie jest ta baba? Idzie. No to stój tutaj. Stój, stój, stój. Cały czas słyszę tą kartę, najprawdopodobniej tą. A, i jeszcze ta karta tam w parku, nie? To też będziemy potrzebować piłkę, żeby ją strącić, ale ja nie umiem w te strącanie piłek. Proszę poczekać, czy mógłbyś mi... Dobra, o, chodź za mną. Dialog zakończony. Gdzie jest Atena? No co za... Mały ćwok, proszę, chodź tutaj. Chodź, tutaj z panią się zapoznaj. Widzę, że chcesz kupę. To zrobisz już na spacerze, tutaj ze swoją nową pancią. A jeżeli chodzi o mapę, bo chętnie bym gdzieś pojechała, szczerze mówiąc. Wyszczotkujmy koty. Tofi.
Znalezione, przywiązane do drzewa. Zaistniała możliwość przeprowadzenia publicznej zbiórki sprzętu dla naszego schroniska. Uzyskanie potrwa 4 dni. Dobra, akceptuję. Nie wiem, co to jest, <laughs> ale akceptuję. A tu? Klinika weterynaryjna. Wyślij auto. Nie mogę. To jest nasza klinika? Darowizna przedmiotów. Dobra, tutaj kokos. O, kokosa już mieliśmy. To zwierzę zostało przywiezione przez zagranicznych wolontariuszy. Żabka. W tym miejscu zgłoszono obecność zwierzęcia. Jest ono bez nadzoru, przestraszone i może być głodne. Dobra, to jeszcze sobie pojedziemy, słuchajcie, po żabkę zaraz. Tylko zobaczymy tutaj, czy pani chce naszą Atenę. Czy udało ci się podjąć decyzję? Tak, pozwolę ci wziąć, dbaj o niego, nie masz smyczy, oczywiście wiem, że nie masz. O Jezus, on płacze, słyszycie? On nie chce chyba iść od naszego schroniska, papa. Jaki ma kubraczek w ogóle, ale super. Ekstra, pani Patrycjo, dbaj o Atenę. Niech jej się dobrze żyje, niech wam się dobrze żyje. Dobrze, no i przynajmniej słuchajcie, zarobimy jakąś kaskę. Zarobimy jakąś kaskę, a jeszcze zobaczę, co z tym ogłoszeniem z fasolką. No, słabo. Zasięg. Czekaj, anuluj ogłoszenia i teraz jeszcze zrób tutaj tak. Dobra, po 90, bo ja też nie mam kasy, żeby szaleć tak naprawdę. Chyba że ja wtedy nie miałam kasy i mi to nie zaliczyło i dlatego tak słabo to poszło. Nie wiem, ale jedziemy ratować zwierzaczka jeszcze. Jedziemy ratować zwierzaka, wejdź do wana, podnieś zwierzaka. Tutaj? Gdzie to mnie prowadzi? Czekajcie, bo nie wiem, gdzie mnie to... Ej, słyszę kartę znowu, nie? Mhm. Czekajcie, tutaj. Tu jest ten plac zabaw. Myśmy tu nawet byli już. Oj, z tymi kartami. Ojeju, jaki smutny. Poczekaj, kochany piesełku, bo niby nie chcę łazić i tracić czasu. Kurczę, tam potrzebuję lekarstwa nasz zwierzak. Ale jednak chciałoby się te karty zebrać, nie? Tu nie słyszę nigdzie. Albo słyszę? Jezus, ja już nie wiem. Hit po prostu. Ale one gdzieś tutaj muszą być, no bo to by było dziwne, jakby ich tutaj nie było. O, teraz słyszę coraz bardziej. Mogę tu wejść? Nie. <laughs> A szkoda. Teraz chyba już coraz mniej słyszę. Tutaj też nie mogę wejść. Tak, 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 ja widzę tego piesełka. Widzę, widzę.
No nic. Teraz mam okulary, a i tak kart nie widzę. Ale gdzieś tutaj są. A to? Nie, to jest trawka. No, słuchajcie, nie ma czasu. Co oni tu robią? Nie ma czasu, bo trzeba tam dać jeszcze naszemu zwierzaczkowi tabletki. Ale korci mnie, żeby szukać tych farb, kart. No nic, dobra, biorę cię. Żabka. <laughs> Kolejny duży biały pieseł. My praktycznie w psy to mamy wszystkie takie duże, białe i cudowne. Dobra, tutaj. Może w basenie? <laughs> O, obydwa nasze zwierzaczki muszą dostać jedzonki. Więc lecimy. Lecimy do schroniska. Zamknij te drzwi. Okej. Okej, okej. Jesteśmy w schronisku. Ja zaraz przyjdę tutaj. Zaraz przyjdę, tylko dam te tabletki. Proszę, Jess. Dobra, i Penny musi dostać. Także uno momento. Gdzie jesteś, Penny? O, gdzie ona znowu zwiała? No to już, słuchajcie, gdzieś polazła, tak? Tutaj? Tak, Penny, wiesz co? Ty jesteś chora przecież. Chodź tutaj. Już tu zdążyła wleźć. Musisz stać z przodu. No chciałabym. Chodź tutaj. Oj, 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 ty mały uciekinierze. Ty mały uciekinierze. Proszę bardzo, podaj lekarstwo. I chodź do mnie. No kupę chcesz, no to, no słońce kochane, no masz tutaj kuwetkę. A czemu wy dziewczyny nie pilnujecie tutaj? Żeby ona nie wchodziła tam do tych zdrowych zwierzaków. Tutaj, dobra, ona wodę ma i jeszcze tu by trzeba było posprzątać. Dobra. Ona się tutaj bawi. Tu mamy te tabletki pod dziewiątką i idę po pieska. Chodź, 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 chodź. Jeszcze sobie sprawdzę, czy jest zdrowy. Karta medyczna nie zdiagnozowano. Kurczę, ale my nie mamy więcej izolatek. A tu jest ten. To ja ciebie muszę chyba niestety na chwilę zamknąć. No Jess, no ale... Jess, no dostał przecież tabletkę. O co chodzi? Dawałam mu.
No masz. Podaj lekarstwo. No nie spóźnione, no co wy gadacie? Dawałam mu. No patrzcie. A może już tu nie ma, tak? <gasps> Może już tu nie ma tych tabletek. Kosz, dobra, idę, lecę, zaraz przyjdę. Tutaj, tutaj. Przeciwbólowe, okej, otwórz. Piesełki, masz, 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 Jess. Musisz stać z przodu, no to tu. Przez to mu mogę. <laughs> Jess! Nie rób mi tego. Stań do mnie przodem. Bo zaraz będą na mnie krzyczeć, że ci nie chcę dać tego. Tabletek. Dobra, zaraz będzie 18. Chciałabym jeszcze. Adoptujący. No kurde, nikt nie chce fasolki. O co chodzi? Czemu nikt jej nie chce? Poczekajcie, jak już tu jestem, to jeszcze bym chciała zarządzanie schroniskiem. Klatki dla psów, izolatka dla psów. Ulepsz pokój. No, tylko że nam nie zostanie kasy. Tak, ale no, oni muszą być osobno. Dobra, czekajcie. Tak, i tak zaraz zamykamy dzień. I kto tutaj miał być? Fasolka, to ciebie tu nie chcą? Tak, ciebie nie chcą. Ja ci zrobię nowe, może lepsze zdjęcie. Lepsze zdjęcie, fasolka. Halo? <laughs> Może dlatego cię nie chcą, bo masz takie głupie <laughs> zdjęcia. Fasolka. Boże, jesteś chora? Nie, no jesteś zdrowa. Chcesz iść na spacer, adoptujący. Dodaj tu jeszcze. No nie mogę teraz dodać zdjęcia. No nic, poczekamy, słuchajcie. Poczekamy. Może jednak ktoś się po tą naszą fasolkę tutaj zgłosi, a ja idę zamknąć schronisko. 2 dni sobie przegraliśmy. Oddaliśmy do adopcji jednego zwierzaka, ale i tak mamy na minusie. 2 zwierzaki oddaliśmy. Okej, dobra. To się zakręciłam. To się zakręciłam, ale mamy jeszcze dodania te lekarstwa, więc pójdę. Pójdę i dam im lekarstewka. I wiem, że mamy mało kasy. Jess, proszę. A ciebie trzeba najpierw zdiagnozować, kolego, i zrobimy to w kolejnym odcinku. No podaj lekarstwo, no klikam. Chodź tutaj, Jess. Chodź, chodź, chodź. Proszę. Serdecznie. I teraz. No nie mogę, ej.
Ty chcesz zdjęcie. Super, rewelacja. Rewelacja. No jest przecież to lekarstwo jeszcze przeciwbólowe. Jess. No teraz. Już? Załapie mi to? Spóźnione. No ale dała mu, no zobaczcie, o co chodzi z tym lekarstwem. Cały czas jest, że spóźnione. Ale no dałam mu lekarstwo. Czy to jest teraz jakieś inne potrzebuję? Poczekajcie, Jezus. A tobie co jest? <laughs> Dobra, tu jest okej. A Jess? Może jakieś inne już potrzebuje lekarstwo? Tak, antybiotyk. O Chryste, panie, to czekaj, tobie tutaj zostawię te przeciwbólowe. Czyli słuchajcie, to nie jest lepiej, to jest gorzej, jak my przeciwbólowe zastępujemy antybiotykiem. No. Chodź tutaj, masz, przepraszam. Przepraszam, kochany piesełku. No, także kochani, ja uciekam, będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku również uda nam się oddać jakieś zwierzaczki do adopcji. Zapiszę sobie oczywiście grę. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.